Yo, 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 motherfuckers! Zobaczcie, jakie tutaj są piękne auta. Tak jak mówiłem, w kolejnym odcinku tutaj zobaczymy, cóż nam Jimmy tutaj wziął i przygotował.
There he is, the friendly neighborhood drug dealer.
<coughs> Yo!
Oh, man, what's up?
Man, what's up, man?
How you doing?
Good to see you. What, you chicks to pay for this shit, huh?
Jeszcze większy przegrys. A nie, to jest jeszcze stary jakiś typ.
Hey, who's the old man?
It's my dad.
Oh, all right, Mr. DeSanto.
Yeah, you the kid selling Jimmy pot by the pound?
<laughs> Ah, Jimmy, bro, your dad's funny, man.
Come on, do this shit and let's get going.
Oh, yeah, you got that other thing?
Oh, yeah. Come on, man, what the fuck? Jimmy!
Just hold on a second. Oh, all right, later on.
Careful with that.
O, kamerę filmową sobie odpaliliśmy.
Hey, let's bounce.
Bounce. We're bouncing now. Is that what we're doing? Jesus fucking Christ.
O Boże, ta kamisa będzie krótka? A to niepotrzebnie to przerwałem w poprzednim odcinku, jejku.
Alrighty then. Now what?
Can we just get back to the house, please?
O nie, ale skiepściłem, to mogłem to zrobić w poprzednim odcinku. Nieważne. Alright.
So, want a drink?
<clears throat> Więc
I'm driving.
Because normally you're such a between the white lines, friend to the pedestrian kind of guy.
myślałem sobie na temat tego GTA trochę w ogóle. Mogłem też teraz tego Wiedźmina.
Fine. Give it here.
I stwierdziłem, że generalnie fajniej mi się w to gra. W sensie w Wiedźminie zaczyna mnie męczyć trochę fakt to, że już tam mam naprawdę wiele. Czy ona napił się przed chwilą?
Okay, your turn.
Maybe when we get home.
Ah, who's the square now?
O nie!
I'm starting to feel a little woozy. You're fine. No.
Boże! Jimmy, jaki ty jesteś debilem, że mu to dałeś podczas drogi!
Chill out. You're just paranoid. This is not paranoia. This is totally justified concern.
<laughs> You should see yourself.
Ja pierdzielę.
Yeah. Yeah.
Just chill out.
Drive home. Idiot.
O nie, autem muszę jechać, ja pierdzielę. Myślałem, że może z buta dojdziemy.
No! I'm stopping. Oh, what was in it? It's harmless. Vets have been using it for decades.
What?
You anesthetize me? You fucking shit.
I'm protecting you from yourself. Also, I took money from your bank account and I'm moving out, all right?
What?
You're too crazy, Dad. Goodbye.
Co? Ale Jimmy, jesteś chujem, zabiłbym ciebie. Co to ma znaczyć w ogóle? O nie, to ma głębszy sens ta misja jednak. Ktoś nas ściąga jeszcze. Co to jest w ogóle? What's going on? Co się w tej... Co za początek odcinka? <clears throat> Co?
Ja pierdzielę, szkoda, że ja kamerki nie mam teraz. Co to kurwa jest? Okej, chyba wracamy do rzeczywistości. Co? Co? <laughs> Ui!
What do you want, Michael?
Ja pierdzielę. <laughs>
I always thought I was the good, good, good.
Czy ja mogę latać? Nie. Ja chciałem sobie tak latać i latać. Wiem, że da się zjarać tutaj i być jakimś zwierzęciem. O, zżygałem się. Jestem w samych bokserkach.
Jimmy, you little shit.
Powoli nam wraca. O, lekko już mryga, ale normalnie ogarniamy. Dobra. Buja się już, czy nie? Nie. Dobra, ogarnialiśmy.
Call my assistant. We'll set something up.
Więc generalnie wzięlibyśmy sobie jakoś auto teraz. O, dobra, już ogarnęliśmy, bo biegniemy ze sprintem sporym. O, i dzień dobry, ja poproszę takie auto.
Christ!
A, mamy jeszcze kontynuację dalej tej misji, czyli musimy wrócić do domu. O, ale fajny Cadillaczek jedzie z boku. Kiedyś chcę w ogóle takiego Cadillaca z 62 roku. Strasznie gówniane jest to auto, bo się strasznie ślizga. No, takiego Cadillaczka z 62 roku to bym przytulił.
Hello? Hey! I'm home! Anyone here? Kids?
Ale chyba sami zostaliśmy teraz. Smutna ta historia, szczerze mówiąc.
I'm back!
O nie, aż mi się smutno robi.
Michael, I think you finally lost your mind. Your recent behavior and the company you've been keeping already had me very concerned. Now you've taken to attacking my Fabian, who is a close friend, and then Jimmy said you took drugs while driving him in your car.
<sighs> We've decided to move out for a while. You promised me you'd change, and you haven't changed a bit.
<clears throat> O nie.
I know you say I always act like I'm in a movie. Well, this isn't that. I think I'm gonna speak to a lawyer. I'm just really confused. Please don't try to contact us and try not to get yourself killed. Amanda. Fuck.
O nie! Czyli ta misja jednak miała głębsze znaczenie. Ja ją zlekceważyłem. <clears throat> Jesteśmy w jakichś kurde shortach. Kurtce w ogóle. Czy shortach, no jeansach. Jaka jest teraz dostępna w... Znaczy ja bym chciał... Czy mi zabrało hajs? W sumie zabrało mi jakieś chyba 4000, ale to mniejsza w to. Idziemy się przebrać oczywiście za prawdziwego gentlemana. I to jest na górze. Więc musimy pójść po garnitur. To tak jak mówiłem. Wow. Zostawił jedzenie, kurde, żarcie tutaj. O. Jest garderoba, jeszcze tutaj nie byłem. Widać, że większość, kurde, ciuchów to jest ten... Co tam było? Nie widziałem, ale dobra, garnitury. O, mam parę. To niepotrzebnie kupowałem wtedy. Dobra, to zrobimy sobie jasno-błękitne. I hus. Jak ja mogę zobaczyć te wiadomości? Jimmy, nie mam wozu, tato, za dużo roboty i przeprowadzkę to oddam, jak stanę na nogi. Zwrócę, jak się ustawię. O, możemy do niego zadzwonić.
You're through to Big J. I'm kind of like couch surfing at the moment, so leave your deets.
Alright, nie możemy do niego się zadzwonić. Więc nam się pieprzy życie, ale my... O, Tracy dzwoni.
Tracy, baby, you called?
Yeah, look, Dad, we're worried.
I'm worried too. I really want to see you.
Well, I don't want to see you. You need help. Like, serious, serious help. And if you don't get it, you're gonna be killed.
Tracy, I love you. But you don't know what the fuck you're talking about.
I tried, Daddy.
No, to racja.
That's all I could do.
Problemy rodzinne, no niedobrze, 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 ale możemy... O Boże, ile ja to mam wiadomości. Zróbmy sobie... Trevorem mam bardzo dużo misji, ale ja bym sobie do Franklina poszedł. Franklina dawno nie ogrywaliśmy. Więc zróbmy sobie przeskok tutaj. Pyk. Pijemy sobie... Śmiecisz, Franklin. Co to ma znaczyć w ogóle? Dobra, widać, że od razu jesteśmy w bardziej biednej okolicy. Tam był motor w sumie fajny.
Okay, Fernando, come on. That's enough.
Właśnie, i teraz pytanie, ile mamy Franklinem? 262 koła ekstra. Gości, czy ty mnie naprawdę chcesz gonić?
Let's get to our first guest. Please welcome to the Fernando Show, gubernatorial candidate and former teacher, Jose Zoo Murray.
Alright, to ciebie przejedziemy, baby. Dziękuję, do widzenia.
Sit down.
Nie żyjesz? Żyjesz, kurde, dobra, trudno. Pojedźmy sobie tutaj do F.
So excited to finally be on the show.
Tylko że to pewnie będą głupie misje z Lamarem, ale jak już <clears throat> stwierdziłem, Lamar jest po prostu debilem. Więc pora się powkurzać trochę na Lamara.
What? Don't you step foot in this yard.
Why? It's half my house.
Now I'ma call the police.
For what?
Disloyalty, boy.
Disloyalty? What is you talking about?
Don't act like you don't know what it is, homebolio. You ain't been to the set, ain't came to none of the meetings.
Hanging out with old men, ignoring your homies, acting all superior. Your mama will turn over in her grave, boy.
Mm-hmm.
So you giving me a lecture about not being a good enough gangbanger?
Gangs is positive. That's all we got, my nigga. That's our heritage.
Ain't nothing positive about your crazy ass. Man, where Tanisha at?
Faktycznie, tak jak ktoś pisał, że Lamar to przypomina takiego sweeta, który interesuje się tylko ziomkami i nie myśli w żaden sposób o jakiejś przyszłości i karierze.
She got more sense than to hang out with your sorry ass. You know you always been like this, boy. I say left, you say right. I say become a doctor. You say become a patient. I say, who is that?
Hello, Missy.
O, siema Trevor.
Wow, Franklin. You never told me that you had a sister.
I'm Denise, Franklin's housemate.
And aunt, my mother's old dried up ass sister.
Shut the fuck up.
Yeah, shut the fuck up!
<laughs>
Here, darling, why don't you go get yourself something nice, okay?
Trevor, ty świntuszku. Jeszcze dupę jej obrabia.
Is it $7?
I said something nice, not expensive. You want to be a greedy fucking cow, huh? No. Now get the fuck out of here, all right?
You men are all the same.
What the fuck you doing here?
<laughs> Trevor, kurwa kozaku.
Here with the boys, the boys.
<laughs> Jeju.
What?
I'm fucking new in town. I'm making friends, all right? Now let's party.
Look, I had plans on getting some rest until this clown and my aunt came and fucked that up.
My nigga, I just came over here to holler at you about the little thing.
Man, I said I'm tired, dog.
What fucking thing? I love things. I'm the king of things.
I ain't talking to you, homie.
Hey, let's go do something about the thing, okay?
What thing?
I'm talking about the little stretch thing, man.
Fucking beautiful. Perfect. It's a gangbang. Let's go. Come on.
Oh, come on, man.
Man, who is this fool, man? Where this nigga from, man?
Man, just come on.
<laughs> O, Trevor jak kulturalnie pieska zaprasza. <laughs>
Where's this thing happening?
O, shit.
Down Grove Street.
<clears throat> Na Grove Street jedziemy, alright. No to się zapowiada nieźle.
We shooting shit up, spraying some motherfuckers. I can drive by with the best of them.
Behave yourself, man. Lamar, what's happening? What you in stress set up?
Ciekawe ile lat później to już jest, bo tu mamy smartfony.
Fine, wait, homie. Something that'll move us up the food chain, nigga, for real.
Względem tutaj wydarzeń z San Andreas.
Nothing's real in this town, nigga. Particularly where you and Stress concerned.
Man, this is an investment opportunity. You got to speculate to accumulate.
Ooh, first rule of business. Hey, since we're out here banging, either you got some dust?
Fool wanna get butt naked?
<laughs> I'll get wherever it takes me, homeboy.
Homie's crazy, man.
O!
So I've heard.
Jest i Grove Street. Zmieniło się trochę. Jest mniej już klimatyczne jak tamto. Zobaczmy, co tutaj jest. Czyli tak. No te ulice są już tutaj dziwne, ale jest ten taki murek. Nie, ale nie, to nie jest ten murek. Okej, czyli jest generalnie inne to Grove Street już. Szkoda, że nie jest zachowane to Grove Street tak jak kiedyś było. No nie, jest w ogóle inne. Czyli to musi być z jakieś minimum 20 lat potem, po tych wydarzeniach.
Homie live up here.
Hey, look, everybody be cool, man. Lamar about to do his thing, all right?
I to jest to miejsce, w którym był tutaj normalnie wcześniej dom CJ'a. Co to był za wybuch?
Hey, be on point. This fool janky.
Courier service. Package to collect.
You got the grip?
President accounted for. You like that,
Sample?
huh? Now we talking. <laughs> My throat getting numb already.
So we good, nigga, right? Well, let's go.
How about a taste?
No, man, we leaving.
I want a taste of the other side of the brick.
Now, you heard what your boy said, you're leaving.
Hey, give me the back! Whoa.
What the fuck?
O, ho, ho.
Did we ask for a key or a fucking ounce?
Man, that's motherfucking drywall.
Hey, we got some motherfucking buyer's remorse out here.
A, Trevor ma jednak doświadczenie.
Ah!
We gotta get off Grove Street.
Dobra. Jak chcecie akcję.
Damn, man, fucked up. We gotta walk. Chop Sega.
No kurde, to wam Trevor ją pokaże. Pyk, pyk, pyk.
My gun bust.
Just a few homeboys in the hood.
Kurwy.
Nothing to
Pyk, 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 kurde.
see here.
Drop the heat, motherfucker.
Alright. Pyk, pyk, pyk.
He's my brother from another mother and father.
Woohoo! Trevor kozak, jednak to interesy to się robi, co nie? Gość ogarnął wszystko.
Lame ass.
Hey, I'm feeling it over here.
Aj, wow, czemu mam na niego przejść?
You get
Jamie's a weak ass homie.
Czemu na niego muszę?
Back at it again?
Czemu?
Dick.
Bang these fools.
Pyk.
You gonna let me and my boys go?
Man, you got beat with us.
I guess we'll be going now.
Czy ja muszę ich ciągle zabijać, czy...
More of these fools.
Pyk, pyk. Ale ten dźwięk strzałów się fajnie zmienia. A ja mam wrażenie, że musimy teraz przeskoczyć na tego. Na jaką ma? Na Franklina i po prostu stąd spierdzielić.
Shut shit down. Can't stop balls. Won't stop balls. Move it, man.
Pyk. Ciekawe, czy to przez to przechodzi. Ten dostał tapa.
Oh, on me. Come on.
Tam jest jeszcze typ.
Oh, we got
O Boże, Franklina bym zabił, ja pierdolę. O kurde, 3 gwiazdki.
left down here.
Podążaj za Lamarem.
Down here, down here. Come on.
Chill, MC Clip. That's the MC Clip.
Ale Trevor to jest jednak profeska.
Wait right there, dog.
Ogarnął kant.
Hold up, hold up. Peace, peace. And jack they ass, homie. That's our way up out of here. Put your fucking hands up. You being deprived of these vehicles, bitch.
What the fuck are you doing?
Hey, taking Cliff's shit.
No.
This way.
Jakąś typiarę wzięliśmy w ogóle.
Damn, it's stinking this motherfucker.
Shit ain't no river, man. It's a motherfucking sewer.
Then we in the right place.
Dobra, przełączymy się teraz na tego.
Get me off this thing!
Chill, nigga.
I przełączamy się na... Ale teraz kurde zaczynam się sneaky robić.
Suit yourself.
Uuu!
Stress set you up, nigga. Your big homie is snake.
Trochę straciłem Lamara tutaj.
He didn't know they was playing us for Mark. That on they dope.
No to czemu się tam kierujesz?
Man, you deluded. At least you got to meet MC Clip.
Jack that motherfucker.
Was that who that was?
Dobra, jedziemy.
Little brush with another celebrity. They blocked too. Hey, we should like race these motherfuckers.
Ale mnie wzbustował.
We are racing, you idiot. Racing away from dudes trying to get us.
O nie, tutaj A nie, no to się nie liczy tym.
I mean another time. They got C-sharp races all over the city.
Tutaj nie mogę caps locka użyć.
Let's split, my nigga, and keep our heads down.
A samolot dalej jest. No to będzie problem zgubić gliny na tym.
Frank, man, it's me and you. Come on.
All right, well, follow me, man.
Czekajcie, a co się stało z tym? Bo ja nie do końca zrozumiałem. Długas się wystawił, twój ziom to zdrajca, nie wiedział. A przecież już się Okej, czyli po prostu odbił.
I had enough of your leadership, nigga.
To gdzie ja tu mam iść, ja się pytam.
Let's find a ride, homie.
O jakąś podwózkę, ale co z tego, skoro tutaj wszędzie... Ja pierdzielę.
We Need a ride, dog.
A tu nie ma nigdzie mi przejścia! To za ułomne miejsce wybrałeś, Lamar. Ja pierdolę, co za debil zasrany. No to po co ty tu zsiadłeś w ogóle?
Go, man.
Jak tu nigdzie nie ma... Ja jebę. Lamar jest debilem. No jest po prostu debilem.
Come on, come on.
Wybrałeś miejsce, w którym nie ma... Albo ja jestem debilem, co nie?
Move, homie.
Się zajebałem jeszcze. Dobra, biegniemy tak. Ja pierdzielę, Lamar, jakim ty jesteś kretynem.
Let's go, let's go.
Well, freeway, nigga.
Jakieś auto. Tam jest auto.
Let's do this.
Dobra, tam jest auto.
No, man. Oh, shit.
Hey, you coming with me, man? Come on.
No dawaj!
We got to lose this heat.
Damn, another spectacular LD fuck up.
Boże! Lamar jest takim deklem.
That shit ain't fucked up.
Dobra, z HP nam wraca.
We got the grip. We still alive, nigga.
But the cops still on us, dog. We had to book half the ballers on Grove Street.
Pyk.
Sound like success to me, motherfucker. Maybe if you hadn't brought that old weird ass fool along, we'd be okay.
Złą drogę wybrałem.
That weird ass fool the only reason we ain't carrying a brick of drywall, Mark.
Ale jestem skupiony normalnie, mówię wam. Ja pierdzielę, jaka to jest zadyma.
Now, I ain't no mark, homie. I was playing a role.
The biggest mark I know.
You the new kind of hook, motherfucker.
Kurwa, znowu źle pojechałem. Boże, bo jesteśmy w tej głupiej lokalnie. Lol, ale mu rozjebało.
Man, you gonna lose these cops or what?
Ja pierdzielę.
You know what? I'll hand you over to them and go my way.
Gdzie ja tu mam jechać? Dobra. Zaznaczmy sobie po prostu miejsce tu.
Snitch ass nigga. Stretch was right about
Jak ja mam z tego miejsca pojechać?
your ass.
Stretch. Stretch got us in this shit. Man, Stretch got some motherfucking answering to do.
Dobra, czyli teraz muszę wszystkimi tutaj się zabrać.
What the fuck you buying drywall for?
Pyk.
Homie?
Man, you ain't spot that shit, fool.
Pyk.
Another brilliant move, huh?
To jest ta głupia lokacja, z której się gównianie wyjeżdża.
You for real, man?
Yeah, it's easy to talk shit, but somebody gotta pull some moves out here.
Yeah, but why the fuck that gotta happen?
Ja pierdzielę, o mało co nie zginąłem.
I figured it out, motherfucker. You bad luck.
Nigga, I could be the luckiest motherfucker alive, and you will still fuck shit up. Nigga, I wish you had bought that brick. Teach your ass a lesson.
You think I ain't learning shit right now, nigga? Almost killing the homie is less than enough.
Hey, man, tell me why you buying from the fucking Ballas.
Stretch made peace with him. This shit was like cementing a friendship.
Some kind of fucking peace?
Lamar, jakim ty jesteś debilem.
Man, I'm starting to think you
Z balasami w ogóle handlujesz, wytyfy.
enjoying this shit.
Man, I don't give a shit about nothing, man. This shit ain't nothing to me.
Dobra, powinno być okej.
All right, we cool.
Dobra.
Drop me off around the way.
Ja pierdzielę. Lamar jest takim debilem.
Man, I'll jump out right here. Hey, good looking, homie. I'll catch you later.
All right, shit. Holla at Stretch, homie, and find out what happened.
Trevor mistrzuniu. Ukończono. Okej, więc w tym odcinku to by było wszystko. Trzymajcie się, widzimy się w kolejnym. Zostawcie suba, jak wam się podobało i cześć!